Witam w kolejnej części porad. Tym razem pod lupę bierzemy dość nową grę Pokemon Unite. Grałem w nią dużo na streamie ostatnimi czasy. W zasadzie to jakieś 50% całego 24-godzinnego streama, który był tydzień temu. Graliśmy właśnie w Pokemon Unite. Graliśmy razem kilka rankedów i zapewne wiele więcej jeszcze zagramy, więc po obejrzeniu tego filmiku wbijaj w link w opisie i na kolejnym streamie może dołączysz do naszej drużyny. A skoro i lajka już zostawiłeś, to przejdźmy do tych porad. Wiele osób, które dołączają do Pokemon Unite, nigdy nie grało w moby. Albo grały, ale co najwyżej w Lola. Tak więc to dość ważne, by ogarnąć, co trzeba w grze robić, aby jakoś optymalnie grać i wygrywać. Nie ma tutaj kupowania sobie itemów i wyprzedzania przeciwników w ten sposób, tak więc zostaje nam do dyspozycji tylko level i ten level robi naprawdę olbrzymią różnicę. Nawet pomijając to, że odblokowujesz szybciej ulepszenia do umiejętności, już sam bonus do życia i ataków, jaki się dostaje, może naprawdę postawić cię na czele drużyny. Exp dostajemy głównie z pokonywania dzikich Pokemonów, oczywiście dostajemy exp też za pokonywanie przeciwnika, ale jest to o wiele mniej efektywny sposób na farmienie tego expa. Jako że grę wygrywa ta drużyna, która wrzuci więcej punktów, które właśnie dostajemy z pokonywania dzikich Pokemonów, no to ciągłe bicie przeciwników, nieważne kto wygrywa, zatrzymuje was obu w ten sam sposób, bo nikt nie dostaje za to punktów. Tak więc farm i farm, farm i farm jak najwięcej i nawet jeśli masz już maksymalną ilość punktów do wrzucenia i nie masz jakich wrzucić, to i tak dalej farm. Jakoś w połowie gry na mapie pojawia się Zapdos. Jest to największy game changer i potrafi całkowicie zmienić, kto wygrywa i przegrywa. Dlatego naturalnym jest, że każdy chce go dopaść. Mimo wszystko, skoro już wygrywamy, to niby dlaczego mielibyśmy chcieć go pokonać? Dla samego tego, aby nie zrobiła tego drużyna przeciwnika? Czy może po prostu by mieć jeszcze większą przewagę? Ale i tak wygrywamy. Jeżeli już wygrywasz, proszę nie zaczynaj bić Zapdosa. I tak wygrywasz. A myk z Zapdosem jest taki, że drużyna przeciwnika może łatwo wpaść i go ukraść. Zapdos zadaje dość duże obrażenia i ma dość dużo życia, więc jeżeli przeciwnicy się wbiją pod koniec walki z Zapdosem, wszyscy mamy mało życia, GG. Bo ani nie uda się ich zatrzymać, ani nie zabierzemy Zapdosa, a oni sobie łatwo odbiją, zabiją Zapdosa i zabiją nas i wygrają jeszcze wszystko. Najlepiej jak się wygrywa, po prostu broni Zapdosa, żeby przeciwnicy nie mogli go bić. Jeśli już zaczynają go bić, to wtedy my możemy na nich napaść i im go zabrać. Nie ma co niepotrzebnie ryzykować, jeżeli wygrana jest już w naszej kieszeni.
To jest coś, o czym nie znalazłem ani słowa nigdzie na internecie. A jest to dość dobrze ukryte. Jak w każdej chyba mobie mamy sposoby na ulepszanie postaci. W Pokemon Unite takie ulepszanie postaci sprowadza się do wybrania przedmiotów, jakie Pokemon ma trzymać w trakcie gry. Przedmioty te zwiększają dla niego różne statystyki. Można je też ulepszać i nie należy to do najtańszych rzeczy, więc jak ogarnąć, co mamy zabrać ze sobą i jakie przedmioty ulepszać? Tym bardziej, że nie gramy tylko jednym Pokemonem. No, pierwsza rzecz, która przychodzi wielu na myśl, to po prostu wyszukać to w internecie. Jest to na pewno jakiś pomysł, ale tak naprawdę czemu to robić, skoro w grze można podejrzeć, co topowi gracze wybierają dla swojego Pokemona. No to odpalasz menu X-em, przechodzisz do Battle Prep, Held Items, Give Items, klikasz ponownie X, wybierasz Pokemona, dla którego chcesz zapisać swoją konfigurację i podejrzeć optymalny build. Ja nie mam właśnie buildu dla nowej postaci Gardevoir, tak więc wybieram tego Pokemona i klikam Y. Dwa pierwsze sety są rekomendowane przez grę, a trzy ostatnie to te, którymi grają ludzie na wysokim poziomie tym Pokemonem. Ktoś gra nim z Wise Glasses, Shell Bell i Muscle Band. No to starczy, że kliknę i postać już automatycznie je założy. No i pyk, ustawiam tak dla każdego Pokemona. Potem sobie sprawdzam, jaki przedmiot jest wykorzystywany najczęściej przez Pokemony, którymi gram i ulepszam sobie ten przedmiot w pierwszej kolejności. Proste. Lecimy dalej. Gdy dorzuci nas już do gry rankingowej, przychodzi czas na zdecydowanie, jakim Pokemonem będziemy chcieli zagrać. Najlepiej by w zespole był jakiś speedster i tank, no minimum, też support się przyda. Tak więc jak już wybraliśmy Pokemona, czas wybrać sobie lokalizację. Czy idziemy na górną linię, dolną, czy może chcemy mid, dżunglę? Ważne, by ustalić sobie w drużynie, gdzie kto idzie, zanim gra się rozpocznie. No ale i tak większość gier gramy z losowymi osobami. Nie jest to takie proste, tym bardziej, że nie ma czatu w grze. Możemy jednak w trakcie tutaj wybierania jeszcze wejść w opcje, jak właśnie pokazuję tutaj na ekranie, i zaznaczyć, że idziemy na przykład na górę. Oczywiście gramy z losowymi osobami i nie każdy rozumie, o co chodzi i wciąż mogą występować problemy, ktoś może nie posłuchać i tak dalej. Ale jednak każdy rozumny człowiek grający w grę, który chce stać się lepszy, raczej uszanuje nasze decyzje i da nam spokój na wybranej linii, jeżeli pierwsi ją sobie wyznaczyliśmy. Ostatnia rzecz, która jest dość taka, powiedzmy, podstawowa i chyba nawet była tłumaczona w poradniku w grze już, no ale zdecydowałem się ją tutaj umieścić, bo z doświadczenia widzę na rankedach, że mało osób chyba słucha poradnika w grze, albo po prostu go nie grało <laughs> i nie wiedzą o tym. No ale gdy gramy na górze lub na dole i chronimy nasz punkt, to o ile ten punkt, pierwszy punkt nie został w pełni zniszczony, to za nim pojawiają się owocki, które odnawiają nam dość sporo życia. Warto po nie skoczyć i je zjeść, a nie od razu wracać się do bazy, jak mamy mało życia. Tym bardziej jak partner na linii nie żyje i ktoś musi chronić punktu, by przeciwnicy nie wrzucili tam swoich zebranych punktów. Dodatkowo jak uciekamy przed przeciwnikiem i dotkniemy naszego punktu, to dostajemy dodatkowe życie w postaci tarczy, która pozwala nam przeżyć i jak stoimy dalej na punkcie, to powoli dostajemy regenerację życia. Tak więc stanie na punkcie, tym bardziej w początkowej fazie gry, daje nam olbrzymią przewagę. Czasem nawet pozwala wygrać 2 na 1, jeżeli zaatakują nas z jakiegoś powodu na własnym punkcie. Z tego samego powodu nie warto też atakować przeciwnika, który stoi w swojej bazie na swoim punkcie, bo prawdopodobnie dostaniemy za to trochę po łbie, jeżeli nie mamy jakiejś olbrzymiej przewagi. To taka ostatnia porada, przypomnienie. Może dodam jeszcze, że jak już naprawdę chcesz przeciwników trzymać w ryzach i nie pozwalać im farmić, to możesz ukraść im owoce. Tarcze i regenerację życia dostaje się tylko z własnych punktów, z własnej drużyny, ale owocek przeciwnika leczy tak samo, nieważne kogo, plus on traci opcję szybkiego leczenia, bo zjemy mu owocek. No taki dzisiaj szybszy filmik, wcześniej był bardzo długi do One Piece'a, no bo gra była dość skomplikowana, tu na szczęście jest trochę łatwiej. Będę starał się robić jak najkrótsze filmiki, nikt nie chce słuchać lania wody przez 20 minut, no ale mam nadzieję, że porady, które spisałem tutaj ci się przydadzą. Jeżeli tak, to mam nadzieję, że zostawisz lajka, subskrypcję, by następne filmiki mogły pojawiać się na twojej głównej na YouTubie. Poza tym, jak chcesz faktycznie z nami zagrać, to dobij na tego Twitcha na live, link znajdziesz w opisie. Jeśli właśnie nie streamuję, to może znaleźć mnie na Discordzie, tam też można się umówić ze mną lub innymi osobami na wspólną grę. No i powodzenia w podróży do zostania mistrzem Pokemon w mobie. Bye!